Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, jestem Ciacho, a dzisiaj odcinek Kwadratowej Przygody, część piąta z perspektywy dżunglowego Zuby, ponieważ pan Czesiek, ktoś pana Cześka zaatakowało. Jeżeli jesteście ciekawi co, to oglądajcie kolejne odcinki, a się dowiecie, a ja już dłużej nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Cześć, to ja. Mam tutaj domek, jestem królem dżungli. Przyszedłem tutaj z innego wymiaru, bo jestem królem dżunglowym. Jeszcze żadne stworzenie z dżungli mnie nie zaatakowało, zabijając mnie. Moim zadaniem jest odnalezienie wybrańca, który złączy wszystkie światy, by pokonać słynnego smoka Endu. Wybraniec ten mieszka gdzieś tam. O tam. A więc dziś pójdę na wyprawę, by w końcu mu przekazać najrzadszą wiadomość. Siły zła już mogły go złapać, z czego się boję. A więc na wszelki wypadek będę musiał być jak najbardziej ostrożny. Jeszcze, żadn-, jeszcze ani razu nikt nie przeszkodził mi w tej misji. Ale tym razem dostałem doniesienia od, od moich małp i papug, że coś tu może się naprawdę czaić. To mi jest niepotrzebne. Mam cały stak jabłek. Odpornie mogę tu dojść. Zamknął mi przejście. Jestem profesjonalnym. Najbardziej profesjonalnym. Profesjonalnym stru, prof, najbardziej profesjonalnym królem dżungli, który żył na tym świecie. Mam nadzieję, że pa, że, że, że patron e, i nasz strażnik, naszego wybrańca, który e, mieszka przy rzece, jest, jest wciąż żywy i nic go nie zaatakowało. Bo jeśli tak, to dostanie oszan od wielkiej królowej, która, która mieszka i króluje w niebie. Mam nadzieję, Że nic się mu nie stało, bo zawsze był słaby i za bardzo nie walczył, a nazywa się pan Czesiek. Tak, to on chronił naszego wybrańca. Ale z moich ostatnich doniesień małp okazało się, że mógł zginąć. Lub coś mu się stało. Więc teraz wyruszam w drogę, by, by go odnaleźć. Hu, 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 hu. Nigdy u mnie w dżungli nie było takiej głupiej lawy. Będę musiał go odnaleźć. Ale teraz najważniejsze, trzeba odnaleźć samego siebie i, i wnętrze, i wszystko, i wszystkie poślaki, gdzie może być pan Czesiek. Dużo kwiatów, czyli powinien być chyba tam. Hu, hu, hu. Ja, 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 ja. Hu, hu, hu. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Tak wiem, ten odcinek nie jest aż taki wesoły, ale wiem, że trzeba go uratować. Hu. Hmm.
Mam nadzieję, że ktoś napisał coś przy miejscu jego pobytu, to musi być nieprawda. Nigdy by nie mógł albo zginąć, albo cokolwiek mu się stać. Jeśli, to to musiało być siła Ender Dragona, ale wiem i muszę o tym wiedzieć, że on nie mógł zginąć. Powinienem go za chwilę znaleźć, gdzie on może być. Hmm. Może być... Zastanawiam się, czy czasem teraz nie zrobiłem kółka. Dawno nie byłem u niego w chacie. Hmm, ciekawe gdzie to jest. O, prawie. Coś mi się wydaje, że już byłem na tej górze. Spróbuję znaleźć jakieś poszlaki. To jest moja dżungla. Znów jestem u siebie? Przecież to niemożliwe. Pójdę do swojego domu jeszcze raz zobaczyć, co się stało. Przecież nie, nie mógł miejsce jego pobytu tak po prostu zniknąć. Był tam na sto procent. Na pewno w poprzednich odcinkach wie, wiecie, gdzie on jest. Gdybym mógł się teraz z wami skontaktować. Napiszcie w komentarzu, gdzie to się znajduje. No chyba, że to jeszcze znajdę. A potem powiedzcie, czy mieliście rację.
No dobrze. Sprawdzimy jeszcze raz, ale tym razem już muszę go znaleźć. I chyba już wiem, gdzie to jest. Hu, ha. Zastanawiam się, dlaczego tam są takie żywe liany, a tu takie ciemnozielonawe. Wydaje mi się, że to jest gdzieś za tą górą. Bo to nie mogło być aż tak daleko. Nie byłem chyba przy tym jeziorze, a więc to już jest dobry znak. Kurczę. Aj. Przez zimowe góry szedłem, przeszedłem już przez bardzo dużych, przez bardzo dużo miejsc. Ale cały czas nie wiem, czy to jest tu. Jedzenie zawsze się przydaje. Najczęściej w sytuacjach zagrożenia. A, a w tej sytuacji zagrożenie jest największe ze wszystkich odcinków. Nie wiadomo, czy wybraniec żyje, nie wiadomo, czy, czy żyje nasz, e, nasz pan Czesiek. Ale mam nadzieję, że jak pan Czesiek miał, musiał zginąć, to przynajmniej zginął z honorem. Jak każdy inny członek musiał zginąć z honorem. Jak każdy inny członek strażników świata. Nie mógł zginąć. Chodzę już tutaj z dwanaście minut spokojnie, a cały czas jeszcze nic nie znalazłem. Domek pana Cześka.
Sprawdzę jeszcze domek naszego wybrańca. Albo najpierw domek pana Cześka. A w następnym odcinku ze mną zobaczycie, że będę musiał go znaleźć. O, flagę zrobił. To bardzo dobrze. Żółty jak zawsze. Zawsze pan Czesiek chciał być żółty. Aż mi się smutno robi, jak słyszę o nim. Na razie zejdę z drogi i się z wami będę żegnał. Chciałbym się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że następnym razem odnajdę naszego wybrańca i pana Cześka. Cześć.
Dziękujemy za oglądanie. Dziękuję za oglądanie. W kolejnym odcinku dżung-, e, Król Dżungli Zuba sprawdzi sobie tamten domek. A póki co dziękujemy za oglądanie. Cześć!